Leżę sobie, witam Was serdecznie, leżę sobie i myślę, co tu dalej robić. Odpalę sobie świeczuszkę, żeby mi tu, oprócz tego, żeby dawało światło, to będzie jeszcze mi dodatkowo niesamowicie pięknie pachnieć lasem iglastym. Las iglasty. Ojej. Uwielbiam te świeczki, uwielbiam te świeczki. Przy samym otwarciu już jest niesamowity zapach, a jak odpalę, to naprawdę chwilę będę tutaj palił, bo to jest bardzo małe pomieszczenie, a te zapachy są tak intensywne, że tak naprawdę nie potrzeba długo tego palić, żeby pięknie pachniało. Są to świece od Pirana i od jego Magdy, które wytwarzają razem. Nazywa się ta, jakbyście szukali na Allegro, na pewno znajdziecie domowe ognisko, świece zapachowe domowe ognisko. I jest wybór zapachów, a chyba z 10. Miałem Wam o tych świecach powiedzieć, więc teraz mam sytuację i akcję i czas na to, żeby Wam powiedzieć. Te świece są, no ktoś powie, kurde, prawie 4 dychy za świecę. Chłopie, to przecież w Lidlu, czy w Biedronce, czy tam, nie wiem, w Pepco kupię taniej. No na pewno się kupi taniej, nie mówię, że nie. Ale ta świeca pali się bardzo, bardzo długo. A my na przykład te świece kupujemy praktycznie każdego zapachu, już mieliśmy wszystkie. Teraz Dominika znowu kupiła, zamówiliśmy, kupiliśmy po raz kolejny, ja na przykład ten las iglasty po raz kolejny zamówiłem, ponieważ no, dla mnie zapach mega. Ale tam są zapachy takie nietypowe, na przykład gofrowa nuta? Zaraz coś popieprzę. Grzane wino i tak dalej, i tak dalej. Są takie nietypowe zapachy, nietypowe nazwy zapachów, a pachną rewelacyjnie. My odpalamy na przykład jedną świeczkę i nam mówię, o, ta będzie do sypialni, tamta będzie do salonu, tamta będzie do Julki do pokoju, ta będzie do kuchni, ta będzie do łazienki. No nieprawda, nie da się tak zrobić, bo byśmy się chyba podusili w tych zapachach, w głowie by nam się chyba zakręciło. Świece są mega intensywne, nie duszące, ale mega pachnące mocno. I na przykład odpalamy sobie taką świeczkę, teraz właśnie te gofry testowaliśmy, to odpalamy je w kuchni. Odpalamy je w kuchni, stawiamy sobie w kuchni, tam gdzie jemy na stole.
I ta świeca pali się przez jakieś 1,5-2 godziny i my ją gasimy. Zakręcamy słoiczek i gasimy, ponieważ ten zapach jest tak intensywny i cały dom normalnie pachnie. Pachnie cały dom i to wystarczy. Więc ta świeca wystarcza na wiele, wiele dni, a nawet tygodni bym powiedział. No bo już jest pół świecy, a mamy to 1,5 tygodni, dwa tygodnie. 2 tygodnie to mamy. Tak, nawet więcej. Więc naprawdę na długo, długo starcza. I ten iglasty las będzie tutaj ze mną, on zostaje tutaj. Ja w domu kolejny mam, więc będę sobie w domu tam palił, ale tutaj świecę z domowego ogniska polecam, naprawdę polecam, bo kurde, to niesamowity zapach, można normalnie jak ćpać to. Normalnie daje, uwierzcie mi, że daje i igłami takiego sosny, świerku, normalnie jakbym był w lesie takim iglastym, jak w dawnym obozie wikinga, gdzie same sosny mnie otaczały i ten zapach taki intensywny był na posłaniu, w którym leżałem z tych gałęzi świerkowych czy sosnowych, sosnowych, nie kur. Więc to był zapach. I ten zapach do domu przynosiłem. Moja mówi, Boże, jak ty igłami, mówi, sosnami walisz. I ta świeczka pachnie tak samo, dlatego ją odpalam. Zrobię sobie tutaj klimat, żeby tu ładnie pachniało mi w środku. No nie wiem, czy śmierdzi, bo nie czuję, bo siedzę w tym, to nie czuję, ale to będę czuł na pewno i tu będzie mega klimatyczny zapach. Biorę się za odpalanie świecy, a zaraz przechodzę do robienia kolacji. Dzisiaj dobra kolacja, która miała być na jutro na śniadanie. Niestety śniadanie zjem sobie w domu. Nic mi się nie stanie, gdy śniadanie zjem w domu, a z tego względu, że nie najadłem się tymi krewetkami, które robiłem ostatnio w serze i w boczku. I powiem wam, że jadłem w życiu gorsze rzeczy. Jadłem gorsze. Nie było to aż takie złe, ale no nie było wcale to za dobre. Nie wiem, co mnie tknęło, żeby takiego miksa zrobić. Zrobiłem takiego miksa krewetki w serze i w boczku. Było to strasznie tłuste i było to mdlące. Krewetki w serze jednak chyba nie. Dlatego to, co miałem przygotowane na śniadanie, zrobię sobie na kolację, żeby się czymś najeść. Mam jeszcze coś słodkiego, sobie coś przekąszę. No, będzie ok. Biorę się za odpalanie świecy, a później zobaczymy, co dalej. Cały film przed nami, bo to kolejny odcinek, więc coś jeszcze będę, może coś opowiem, a może coś będę robił. Nie wiem, zobaczymy.
Update 21:40. Słabo mnie widać, bo słabe jest oświetlenie, za co przepraszam najmocniej, chociaż mogę coś tu, może uda mi się coś tu zwiększyć. O, troszkę lepiej. Teraz to razi po ryju. 21:40. Obejrzałem trochę filmów. Zacząłem montować film, ten pierwszy odcinek, który już oglądaliście. Nie jestem w sumie głodny, zjadłem trochę słodyczy. Chyba to jedzenie sobie zostawię na rano. No nie jest to jeszcze pora dla mnie do spania. Tak szybko jeszcze nie chodzę spać. Ale już się rozbieram. Uwalam się do śpiwora. Jak na razie w piec jest zapełniony grubym drewnem, więc będzie się tlić. I dopóki się to nie wypali, to nie zasnę. Będę siedział i pilnował, aż się wypali. Gdy już nie będzie się tam w środku nic palić, to zrobię obchód. Zobaczę na zewnątrz i sprawdzę wewnątrz. Czy tutaj nic się nie zajęło, nic nie przytopiło, nic się nie nagrzało za mocno. Tak, żeby można było spokojnie pójść do spania. Nie wiem. Jak coś, to widzimy się rano. Rano będzie siadanko, kawka, praca. I chyba tyle. Jak na razie to tyle. Chyba że coś zobaczymy. Coś czas pokaże. Dobry. Witam Was serdecznie. 7:07.
Ciężka noc. <laughs> Ciężko. Na dworze 8 stopni, nie, na dworze 6 stopni, w środku 8. Paliłem do godziny 22:30, 23 maksymalnie. Znaczy paliło się, to ja nie, że ja podkładałem, tylko że się paliło. Od tego pieca buchało jeszcze ciepło, naprawdę nagrzał się mocno, aż zaczęło takim plastikiem delikatnie czuć, dlatego zaprzestałem palić. W środku było już naprawdę grubo, było dosyć ciepło, było już 19 stopni osiągnęło. No ale czułem taki dziwny zapach plastiku i szukałem po tych plandekach, czy po tej folii, czy się coś nie topi, czy coś. No nic się tu nie topiło, a jednak taka lipa. Obudziłem się o czwartej, po czwartej nad ranem, aby sobie założyć bluzę, bo to nie jest... Albo ja nie wiem, że to jest. Nie, no jest. No, teraz widzę. Nie mogłem go tutaj ściągnąć, był taki otwarty i tak się nim owijałem i te zimno mi tutaj wpadało. W nogi mi było ciepło, dosyć komfortowy, dosyć ciepły ten śpiwór i fajnie się dosyć spało. Ptoki śpiewają, trzeba wstawać, ale obudził mnie też deszcz, bo padał i pada. Chyba, już teraz chyba słabiej, ale lało dosyć mocno. Co w środku? W środku nic nie widać. Nie widać, żeby coś tu napadało. Na głowę mi przynajmniej nic nie kapało. Oficjalnie jest fajnie. Oficjalnie jest fajnie. Co jeszcze? Co jeszcze dzisiaj? Przede wszystkim dobrze, że mam jeszcze, zostały mi te pasy. Dobrze, że zostały mi te pasy, te wąskie. To między, tutaj przynajmniej do odległości tyłka, bo tam nogi to nie czuć. Ale do odległości tyłka, jeszcze między te pasy, które już zrobiłem, dodam jeszcze po jednym. No bo jak się leży, jak się obraca, to czuć takie dziury między tymi pasami i dupa gdzieś tam wpada, czy tutaj ramię mi wpada, a ja śpię na boku, więc mi było niewygodnie, bo mi te ramię wpadało, musiałem się przesuwać tak, że ramię było na pasie, no ale to w tym miejscu za to uciskało. Muszę dodać jeszcze po tym pasie, między tymi paskami. No, kawa, śniadanie. No i zobaczę, jak będzie mocno lało, to dupa. A jak nie będzie lało, to jeszcze tą ziemię rozplantuję trochę. Także wstaję, ogarniam się, bo tu już... Uff, trzeba palić w piecyku.
Bringing her out, baddie. You hating on me, it's saddening. Red dress, red lips, little waist, thick hips. Pull up tonight, I'm changing your life, I'm changing the whip, I'm changing the ice. They say the freaks come out at night. They say the whips come with a price. He said that I'm pretty, I know I ain't silly. I'm moving too fast, I'm making them dizzy, I'm making them miss me, making them run it up. No keys to the whip, pouring up, pull up, I'm a star, peep the whip, foreign car, money long, swipe the card, made it here, living large. Tonight, I'ma bring her out, bring her out. He know I ain't average. Pop out with him, body moving, doing magic tricks. Tonight, I'ma bring her out, bring her out. The best that you been around, been around. He know I ain't average. Pop out with him, body moving, doing magic tricks. Tonight, I'ma bring her out, bring her out. The best that you been around, been around. He know I ain't average. Pop out with him, body moving, doing magic tricks. Pop out with him, body moving, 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 moving. Pop out with him, body moving, moving, moving. He like to call me his little freak. Every weekend we at the beach. We like to fly private, it ain't a thing. He calling me mommy, I'm heaven sent. We can go back to back. The money is long, it's stacked. They say the freaks come out at night. They say the whips come with a price. He said that I'm pretty, I know I ain't silly. I'm all in my bag, I'm making them dizzy, I'm making them miss me, making them run it up. Riding the coupe, pouring up, pull up. I'm a star, peep the whip, foreign car, money long, swipe the card.
Dziewiąta <clears throat> za minutę. Za minutę dziewiąta. Porobiłem, dodałem pasów tych wąskich, wszystko wykorzystałem to, co miałem. Czyli praktycznie do samego końca, przy końcu jednego brakło między dwoma pasami. Ale nogi są jak najmniej ważne. Tu jest ważne, tu jest dodane, więc teraz te łoże jest naprawdę... Już teraz na pewno będzie lepiej, nie będzie tak. 15,6 stopnia w środku przy cały czas otwartych drzwiach, żeby tu wentylowało, ponieważ w nocy, gdy się przebudziłem, ciężko mi się oddychało. Trzeba przyznać, że ciężko mi się oddychało. Takie głębokie oddechy brałem. Gdzieś ta wentylacja jednak, gdzieś te powietrze tutaj słabo przelatuje, mi się zdaje. A nawet miałem sytuację, że jeszcze jak paliłem w piecyku, gdy wstałem, to normalnie mi się w głowie zakręciło, jakbym pijany był. Otworzyłem sobie drzwiczki, zrobiłem tu trochę taką wentylację i no i było lepiej, ale podejrzana sprawa w sumie wręcz niezręczna. No bo dlatego czekałem, aż się wypali wszystko, żeby się tutaj nie zaczadzić. Gdzieś czad się z tego piecyka nieszczelnego, on nie jest szczelny, ale to i tak no wiemy, że cały dym i to wszystko idzie w komin. Jest tutaj cuk, więc ten dym się tutaj nie wydostaje i tak dalej, ale czad jest nieodczuwalny i niewidoczny. Nie można ryzykować, dlatego czekałem, aż się wypali. Czekałem, aż otworzyłem troszkę drzwiczki, drzwi od chaty, aby się troszkę to przewietrzyło. Bo było to ryzyko dosyć duże. Następnym razem, bo już za 2 dni wyjeżdżam, wracam, wylatuję z powrotem do Norwegii. Gdy wrócę, wrócę już z czujnikiem, albo tutaj kupię, albo tam kupię, nie wiem, gdzie będę miał pod ręką, to kupię czujnik czadu, czujnik dymu i tak dalej, i tak dalej, który tutaj zamontuję. Zamontuję tutaj i jeżeli będę przychodził na noc, to będę go odpalał, bo chciałbym wiedzieć, co się dzieje. Dobrze jest taki czujnik mieć, szczególnie w takim miejscu, no bo można by było się tu rano nie obudzić. Co jeszcze? Co jeszcze dzisiaj? Nic. Idę, biorę się jeszcze za rozplantowanie tej ziemi. Widzę, że troszeczkę przestało padać. Dziwne takie uczucie, bo co jakiś czas chata robi takie tusz, tusz.
Albo ona się układa, albo ona siada, albo ona się wywraca. Nie mam pojęcia, no wywrócić się nie może. No, ten dach, ta belka jest, cała nośna ta belka jest bardzo mocna, solidna, więc ona nam na pewno nie pęknie. Jedynie co może, to gdzieś się na którą stronę przewalić. Bardziej stawiałbym na tą, bo na tej jest większy dach w tą stronę. Ale ciężko by to było, ponieważ cała belka przy każdym tym poprzecznym jest przywiązana, gdzieniegdzie przybita. Z jednej, jak i z drugiej strony, więc się to raczej nie może przewalić, bo to całe trzyma to wszystko w kupie. Poza tym nawet jakby to miało jakoś siąść, nie wiem, z tych słupków, to są jeszcze ściany szczytowe, które to wszystko trzymają łącznie razem, więc siądzie najwyżej na to. Myślę, że ona się układa pod ciężarem, bo tej ziemi, bo napadał deszcz, ziemia stała się cięższa i po prostu to wszystko się układa i dlatego to strzela. Mam nadzieję, że to się nie zawali. Biorę się do pracy, dopijam kawę, biorę się do roboty, bo trzeba zasypywać. Ziemię trzeba rozplantować.
Here, living large. Tonight, I'ma bring her out, bring her out. You know, I ain't average. Pop out with 'em, body moving, doing magic tricks. Tonight, I'ma bring her out, bring her out. The best that you been around, been around. You know, I ain't average. Pop out with 'em, body moving, doing magic tricks. Tonight, I'ma bring her out, bring her out. The best.
Normalnie się zgrzałem, ciepło dzisiaj jest. To wszystko, moi kochani. Nocka strzelona w słowiańskiej chacie. To świetne miejsce, to świetne miejsce. Fajna konstrukcja, wszystko jest dobrze. Tutaj jak widzicie w nocy pomyślałem o tym, że a jak ktoś przyjdzie i będzie chciał do mnie wejść, jakiś dzik czy coś, no bez przesady, nikt by tu nie przychodził, ale takie dziwne uczucie, no gdzieś tam w głowie. Więc zamontowałem takie zamknięcie od środka. Nikt nie przyszedł. <laughs> Ojejku, no jestem trochę zmęczony. Trochę porobiłem, rozsypałem tutaj tyle co mogłem. Tej ziemi ubyło, ale to i tak jeszcze dużo, dużo jeszcze jej zostało. Trzeba będzie coś z nią zrobić. Na razie koniec, na razie koniec. Widzimy się prawdopodobnie w następnym tygodniu, w następny weekend.
Dla Was będzie to kolejny weekend, ale dla mnie to na pewno myślę, że ze 2 tygodnie. Bo przez ostatnie 2 tygodnie, 2 tygodnie, gdzie byłem w Polsce, 2 tygodnie, gdzie byłem w Polsce, cały czas przychodziłem dzień w dzień i pracowałem nad słowiańską chatą i zaniedbałem wiele rzeczy. Muszę teraz te rzeczy trochę nadgonić. Poza tym chcę też wyjść gdzieś z wykrywaczem pochodzić. Deus leży i się kurzy, a kupiłem sobie mega szpadel do wykopków. Centralny taki, no idealnie wykopkowy szpadel. Więc chcę go też pójść wytestować. Więc jak na razie przez najbliższe 2 tygodnie, no może dobra, znaczy teraz do końca tygodnia jeszcze jestem w Polsce, później lecę na tydzień, wracam. No może tu przyjdę na jakiś biwak, może jakieś ognicho, może coś w środku, może Dominika będzie chciała przyjść na nockę, chociaż w tygodniu to jest lipa, bo ona pracuje. I po prostu tak to wygląda. Ale ja tutaj gdzieś się zjawię, może na jakiś jeden odcinek wam zrobić, ale ogólnie poświęcę sobie trochę czasu na chodzenie z wykrywaczem, troszkę czasu na gdzieś tam czasu w domu z rodziną, chociaż tak spędzam, bo tutaj wpadam, szybko robię, Julka w tym czasie jest w szkole i tak dalej, i tak dalej, więc gdy wracam, no to się zajmuję tam rodziną, ale no tak to wygląda. Do zobaczenia gdzieś kolejnym razem. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Halo, halo, gamoń. Halo, słyszysz mnie?
Żyję.
O ja pierniczę, dziewczyno, ja z lasu nawalam, ale to ma zasięg.
O, fajnie.
No niezły numer, tyle kilometrów, a to patrz, ściąga.
Ale szumi.
To ścisz trochę, nie dawaj na maksa. Ogarnęłaś się, wstałaś?
Jak to drze ryja.
Jak drze ryja? O co chodzi?
Szumi strasznie i tak w ogóle szczeka jakoś.
To dziwne, u mnie też szumi, ale nic nie szczeka.
Aha.
Aha. No to fajnie, no to mamy kontakt z domem bez dzwonienia. Dobra, to bez odbioru, na razie, pa. Nara.
Been around, been around. He know I ain't average. Pop out with him, body moving, doing magic tricks.